Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj sernik bez pieczenia. Bardzo łatwy w przygotowaniu i pyszny w smaku. Do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą twaróg, herbatniki, kakao, masło, śmietana osiemnastoprocentowa, śmietanka trzydziestoprocentowa, wanilia, czekolada biała, czekolada mleczna, rodzynki i skórka pomarańczowa. Zaczynamy od przygotowania spodu. Ciastka kruszymy na drobno. Ja użyłam do tego celu rozdrabniacza, ale można to również zrobić wałkiem do ciasta. I można wykorzystać różne gatunki ciastek, takie jakie mamy w domu. Pokruszone ciastka przesypujemy do miski. Dodajemy łyżkę kakao, ja dodałam czarne kakao. Mieszamy i do herbatników wlewamy roztopione masło. Masło można rozpuścić w mikrofali i ciastka dokładnie mieszamy z masłem. Masa powinna mieć konsystencję mokrego piasku. Jeśli ciastka są nadal zbyt sypkie, dodajemy łyżkę śmietany. Następnie masę ciasteczkową przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Masę mocno ugniatamy, wyrównujemy powierzchnię i tak przygotowany spód wstawiamy do lodówki do schłodzenia. W tym czasie przygotowujemy masę serową. Do białej czekolady połamanej na kosteczki dodajemy pięćdziesiąt gramów masła pokrojonego w kostkę. Masło z czekoladą rozpuszczamy, można to zrobić w mikrofali. I rozpuszczoną masę czekoladową mieszamy, tak aby składniki się dobrze połączyły. A teraz kolej na twaróg. Do pokruszonego twarogu dodajemy dwie kopiaste łyżki gęstej śmietany. Dodajemy łyżeczkę wanilii i rozpuszczoną czekoladę z masłem. I całość dokładnie blendujemy. Na koniec do masy serowej wsypujemy ulubione bakalie. Ja dodałam rodzynki i skórkę pomarańczową.
Tak przygotowany twaróg wykładamy na spód ciasteczkowy. Wygładzamy powierzchnię ciasta i sernik wstawiamy do lodówki. W tym czasie przygotowujemy polewę czekoladową. Do czekolady połamanej w kosteczki wlewamy cztery łyżki śmietany kremówki. Czekoladę rozpuszczamy w mikrofali, mieszamy do połączenia składników i przestudzoną polewę wylewamy na sernik. Gotowy sernik wstawiamy do lodówki do momentu, aż czekolada dobrze zastygnie. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!